Hej, cześć, witaj, Oes, witam was w filmie dosyć wyjątkowym, gdyż dzisiaj, kiedy to nagrywam, wypada dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilia i święta. Więc z tej okazji chcę wam życzyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, dużo prezentów pod choinką, smacznego karpia, miłego czasu spędze- spędzonego z rodziną oraz śpiewania kolęd. Yy, I tak, życzenia na nowy rok pojawią się w, tak za jakiś tydzień, yy, na Sylwestra. Yy, I tak, to tyle z- ode mnie. Yy, mam nadzieję, że te święta yy, w tym dwa tysiące dwudziestym roku będą udane. Więc to by było na tyle. <clears throat> Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć i siemanko.